Pozwól, że się przedstawię. Jestem Anna. Stomatologię mam we krwi, zarówno moi rodzice, jak i dziadek byli lekarzami od zębów. Dziadek zostawił mi niezłą sumkę, kiedy odszedł. Pomiędzy tym a pieniędzmi, które zaoszczędziłam na wypełnianiu ubytków i wyrywaniu zębów mądrości, udało mi się zebrać 300 000 dolarów. Wystarczająco dużo, by kupić przytulny dom w pobliżu mojej kliniki, z trawnikiem wystarczająco bujnym, by wzbudzić zazdrość sąsiadów. Uwielbiam ten dom. Nie chodzi tylko o świeżą farbę czy sposób, w jaki poranne światło przelewa się przez wykuszowe okna, jest mój, cały mój. Kupiony i opłacony przez lata wpatrywania się w usta innych ludzi. Ale dość o mnie. Porozmawiajmy o dniu, w którym moje życie skręciło ostro w lewo. To była leniwa niedziela, mój jedyny wolny dzień i postanowiłem wybrać się do centrum handlowego. Tak po prostu, dla zabicia czasu. Wtedy to się stało. Skręciłem za róg i bum. Zderzyłem się z tym facetem, wysokim, trochę chudym, ze spanikowanym spojrzeniem, gdy żonglował zestawem fantazyjnych szklanek. Sięgnąłem po pomoc, ale nie, za późno. Rozbił się na błyszczącej podłodze z płytek. Wszędzie kawałki. Cholera. Tak mi przykro. Wymamrotałam. Moja twarz musiała mieć 50 odcieni czerwieni. Facet, błogosławię jego duszę, tylko wzruszył ramionami i zaśmiał się, co odbiło się echem w przejściu. Hej, bez obaw. Mam paluszki maślane. Powinienem był wiedzieć lepiej, niż próbować nimi żonglować. Przykucnęłam, próbując pozbierać bałagan, czując się jak niezdara. Pozwól mi za nie zapłacić, proszę. Przynajmniej tyle mogę zrobić. Próbował mnie wyminąć. Naprawdę, w porządku. Wypadki się zdarzają, prawda? Ale nie miałam nic przeciwko temu. Nalegałam i w końcu ustąpił. W porządku, jeśli to sprawi, że poczujesz się lepiej, jasne. Po zapłaceniu za katastrofę, którą spowodowałem, zapytał. Kawy. Dla mnie, jako podziękowanie za przyzwoite podejście do tego bałaganu. Może to przez jego uśmiech, a może po prostu przez moje zażenowanie. Ale zgodziłam się. Kawa przerodziła się w ponadgodzinną pogawędkę o wszystkim i o niczym. Miał na imię Erik. Był programistą aplikacji mobilnych, prawdziwym technikiem. Mieszkał w wynajętym mieszkaniu niedaleko centrum handlowego. Żartowaliśmy nawet, że mogliśmy być sąsiadami i nigdy się o tym nie dowiedzieć. Tak, mógłbym pożyczyć od ciebie cukier czy coś, powiedział z przymrużeniem oka. Albo porady dentystyczne. Darmowe konsultacje przy kawie, odparłam żartobliwie. Zanim się obejrzeliśmy, centrum handlowe ogłosiło godzinę zamknięcia.
Wymieniliśmy się numerami, a on obiecał zadzwonić. Wróciłam do samochodu, kręcąc głową nad tym, jak dzień, który zaczął się dla mnie jak byk w składzie porcelany, mógł się skończyć tym, że czułam się, jakbym właśnie wyszła z komedii romantycznej. Erik nie tracił czasu. Następnego dnia mój telefon zabrzęczał wiadomością od niego. Hej, Anna, co powiesz na dzisiejszą kolację? Obiecałam, że będę trzymać wszystkie przedmioty z daleka. Roześmiałam się, wciąż mając w pamięci wczorajszą katastrofę. Jasne, czemu nie, odpisałam. Ale zróbmy to gdzieś z plastikowymi talerzami, tak na wszelki wypadek. Kolacja była w tej wyłużowanej pizzerii, o której wiedział. Miejsce, w którym można krzyczeć przez całą salę i nikt nie mrugnie okiem. Zajęliśmy narożną budkę, a on pomachał do kelnerki z pytaniem: hej, możemy dostać tutaj jakieś menu? To było wystarczająco głośne, aby konkurować z rozmową wokół nas. Gdy czekaliśmy na nasze jedzenie, rozmowy płynęły jak tanie wino, łatwo i trochę za dużo. Miał talent do opowiadania historii, a jego ręce robiły połowę rozmowy, machając dookoła, gdy opisywał najnowszą aplikację, którą opracowywał. To będzie coś wielkiego, Anno. Pomyśl o kolejnym poziomie aplikacji randkowych, w których nie tylko widzisz zdjęcia, ale także słyszysz playlistę danej osoby. Brzmi skomplikowanie, przyznałam, popijając napój gazowany i obserwując jego entuzjazm. I miłość, CEO. Dokładnie. Wyjaśnił. Wiele mówi o człowieku. Więcej niż biografia czy głupie selfie. Zjedliśmy pizzę, a on zapytał o mój dzień w klinice. Opowiedziałem mu o zwykłych kanałach korzeniowych i wypełnieniach ubytków. Nic tak ekscytującego jak tworzenie aplikacji. Nie jest to przełomowe, ale opłaca mój dom i pozwala mi poznawać ciekawych ludzi. Takich jak ty, dodałem z uśmiechem. Hej, schlebia mi, że jestem uważany za interesującego, powiedział, unosząc brwi i kpiąc z zaskoczenia. Nasze skórki od pizzy były jedyną rzeczą, która pozostała, kiedy pochylił się, teraz bardziej poważny. Anno, naprawdę cię lubię. Jest w tobie coś, co po prostu do mnie pasuje. Poczułam ciepło na policzkach. Czuję to samo, Erik. Jakbyśmy znali się od lat, a nie od kilku dni. Więc nie zwalniajmy tempa. Zasugerował, jego głos obniżył się do niemal szeptu po drugiej stronie stołu. Zobaczmy, jak to się potoczy. Od tego momentu byliśmy nierozłączni. Jeśli nie byliśmy w pracy, byliśmy razem, kino, pikniki, czasem po prostu długie przejażdżki bez celu. Pojawiał się u mnie w domu z jedzeniem na wynos z jakiegoś nowego miejsca, które chciał, żebyśmy wypróbowali, i rozmawialiśmy do białego rana. Pewnego wieczoru, rozłożony na mojej kanapie, odwrócił się do mnie, a jego wyraz twarzy był poważniejszy niż zwykle.
Anna, zakochałem się w tobie. Nie chcę gier i gdybania. Chcę tego, nas. Nie zawahałam się. Wchodzę w to, Erik. Całkowicie. Czułam się dobrze, jakby wszystkie elementy układały się na swoim miejscu. Wpasował się w moje życie, jakby zawsze miał tam być. Jego ubrania zaczęły wypełniać przestrzeń w mojej szafie, a jego szczoteczka do zębów znalazła miejsce obok mojej w łazience. Było domowo, wygodnie i po prostu prawdziwie. Pewnej nocy rozmawialiśmy o przyszłości, leżąc na moim podwórku i patrząc w gwiazdy. Duża rodzina, co, pomyślał, odnajdując moją dłoń w ciemności. Tak, im większa, tym lepsza. Wypełnić dom dziećmi i chaosem. Powiedziałam, że ten pomysł rozgrzewa mnie bardziej niż letnie nocne powietrze. Ścisnął moją dłoń. Brzmi idealnie. Chaotycznie i głośno, ale idealnie. Dzień ślubu nadszedł szybciej niż bicie serca. Byłam cała w nerwach i motylach, ale kiedy zobaczyłam Erika czekającego na mnie przed ołtarzem, wszystko inne po prostu zniknęło. Uśmiechał się, jakby wygrał na loterii i szczerze mówiąc, ja też. Ceremonia była plamą przysiąg i wiwatów, a zanim się zorientowałam, byliśmy mężem i żoną. Późniejsza impreza była głośna i żywiołowa, tak jak chcieliśmy. To właśnie podczas przyjęcia po raz pierwszy naprawdę rozmawiałam z rodzicami Erika, którzy przylecieli z jakiegoś tropikalnego raju, do którego przeszli na emeryturę. Jego mama, Linda, była cała uśmiechnięta, ociekająca biżuterią, a jego tata, Mark, był wyłużowanym typem, który wydawał się szczęśliwy, patrząc, jak wszyscy dobrze się bawią. Anno, kochanie, wyglądasz absolutnie uroczo. Linda trysnęła, wciągając mnie w uścisk, który wydawał się nieco zbyt ciasny. Jesteśmy zachwyceni, prawda, Mark? Mark skinął głową, z piwem w dłoni. Absolutnie. Erik to szczęściarz. Podziękowałam im, czując się nieco przytłoczona. Ale to ich kolejne słowa zaczęły mnie naprowadzać na przyszłość. Cieszymy się, że wróciliśmy. Teraz, kiedy tu jesteśmy, będziemy widywać was o wiele więcej. Uśmiechnęła się Linda, nie zauważając mojego niepewnego uśmiechu. Nie mogę się doczekać, udało mi się powiedzieć, ale muzyka na szczęście zagłuszyła potrzebę dalszej rozmowy. Kiedy mijały tygodnie po miesiącu miodowym, rodzice Erika nie wrócili na swoją wyspę. Zamiast tego zamieszkali na stałe w lokalnym hotelu i stali się stałymi bywalcami naszego życia. Zaczęło się od małego. Linda wpadała do nas, zwykle niezapowiedziana, by udzielić przyjacielskich rad na temat tego, jak mogę ulepszyć mój dom. Pewnego sobotniego poranka pojawiła się, gdy Erik i ja delektowaliśmy się leniwym śniadaniem. Bez pukania weszła do kuchni i spojrzała na zastawę na naszym stole.
Naleśniki i bekon. To nie jest zbyt zdrowe śniadanie, prawda? Linda zganiła się, marszcząc nos, jakby wyczuła coś nieświeżego. Erik, niech go Bóg błogosławi, wtrącił się. Mamo, Anna jest niesamowitą kucharką. Jesteśmy zadowoleni z jej jedzenia, naprawdę. Linda nie wyglądała na przekonaną, ale zmieniła temat. W każdym razie pomyślałem, że musimy wkrótce zorganizować rodzinny obiad. Zaprosić kilku naszych przyjaciół, żeby poznali uroczą nową pannę młodą. Już planowała to na głos, nie pytając, ale mówiąc. Zerknęłam na Erika, który wzruszył bezradnie ramionami. Wiedziałam, że to jego sposób na zachowanie spokoju, ale mnie to drażniło. Ten schemat się utrzymywał, wizyty Lindy stawały się coraz częstsze, a jej sugestie przeradzały się w żądania. Zaczęła przemeblowywać moją kuchnię, krytykować moje dekoracje, a nawet komentować, jak powinnam się ubierać. Pewnego dnia, ni stąd, ni zowąd, oświadczyła, że organizuje przyjęcie w naszym domu. Nie prosiła, oświadczyła. Twój dom jest idealny na przyjęcia, Anno. Taki przytulny i ten trawnik. Moi przyjaciele będą zachwyceni. Zamrugałam, zaskoczona jej tupetem. W porządku, Linda. Kiedy myślałaś w tę sobotę, kochanie? Nie będziesz musiała się o nic martwić. Tylko jakieś przekąski, może te słodkie małe kanapeczki, które robisz. I upewnij się, że jest dużo lodu. Zawsze ci go brakuje. Stałam tam z rozdziawionymi ustami, gdy ona krążyła wokół, oceniając mój salon pod kątem jej wielkich planów. Kiedy Erik wrócił do domu, pozwoliłam mu na to. Erik, twoja mama organizuje tu imprezę w tę sobotę. Wiedziałeś o tym? Westchnął głęboko, zmęczonym głosem. Wspomniała, że chce zrobić coś miłego dla przyjaciół. Może dla niej kropka to nasz dom, a nie jej klub towarzyski. Wiem, wiem. Ale czy moglibyśmy pozwolić jej na to? Tak dla świętego spokoju. Byłem wściekły, ale się zgodziłem. Wszystko dla świętego spokoju, prawda? Nadeszła sobota, a ja wstałem o świcie, przygotowując przystawki i chłodząc drinki. Linda przybyła wcześnie nie po to, by pomagać, ale by kierować. Upewnij się, że szklanki są nieskazitelnie czyste. Anno. I używaj dobrych talerzy, nie tych codziennych. Jej przyjaciółki zaczęły napływać w południe, parada perfumowanych, gadatliwych kobiet, które znały mój dom lepiej niż ja, zanim Linda skończyła je oprowadzać. A oto salon, całkowicie odnowiony przez Erika i mnie, ogłosiła, podczas gdy ja zaciskałam zęby i napełniałam kieliszki winem. W pewnym momencie Linda osaczyła mnie w kuchni. Upewnij się, że regularnie zaglądasz do pani Henderson. Ma prawie 80 lat.
Nie może czuć się zaniedbana. Żonglowałem takami w cierpliwości, ale uśmiechnąłem się. Oczywiście, Lindo, coś jeszcze. Upewnij się, że się uśmiechasz. Nie wygląda na to, że dobrze się bawisz, kochanie. Impreza ciągnęła się w nieskończoność. Albo tak się czułam, grając kelnerkę i pokojówkę, podczas gdy Linda grała królową zamku. Kiedy ostatni gość wyszedł, byłam gotowa się załamać. Erik pomógł mi posprzątać, wyglądając na tak samo pokonanego, jak ja się czułam. Kochanie, tak mi przykro. Nie sądziłem, że tak się przejmie. Mruknął, gdy układaliśmy ostatni talerz nadający się do zmywarki. No cóż, przejęła. I powiedziała, że to dom jej syna. Jakbym po prostu się tu rozbił. Erik, to bolało. Twarz Erika stwardniała i odstawił szklankę trochę zbyt gwałtownie. To nie w porządku. Porozmawiam z nią, Anno. To nie jest w porządku. Ale nawet kiedy to powiedział, oboje wiedzieliśmy, że rozmowa z Lindą jest tak skuteczna, jak używanie sita do łapania deszczu. Kiwała głową, uśmiechała się i wracała do swoich zajęć. W głębi duszy obawiałem się, że ta impreza to dopiero początek zaznaczania przez nią swojego terytorium, pokazywania mi, kto tak naprawdę rządzi. Po tej pierwszej imprezie czułem się jak po przebudzeniu ze złego snu, z tą różnicą, że koszmar był prawdziwy i rozbił obóz w moim salonie. Kiedy Linda niedbale rzuciła bombę, że ona i jej przyjaciele będą teraz używać mojego domu do cotygodniowych spotkań, moja szczęka uderzyła o podłogę. W każdą sobotę. Anna. Wszyscy uwielbiali to miejsce. Jest o wiele bardziej intymnie niż w wiejskim klubie. Linda zaćwierkała, jakby robiła mi przysługę. Chwileczkę, w każdą sobotę? Linda, to naprawdę nam nie pasuje. Odpowiedziałam, starając się nie okazać paniki w głosie. Machnęła lekceważąco ręką. Nonsens, to już postanowione. Nie denerwuj się. Ale nie miałem zamiaru odpuścić. Nie, to nie jest załatwione. To nasz dom, a nie klub towarzyski. Tego już za wiele. Wtedy rozpętała się burza. Twarz Lindy wykrzywiło coś paskudnego. Jej głos był ostry jak tłuczone szkło. Ty niewdzięczna dziewczyno. Staram się tylko prowadzić życie towarzyskie. Co, zamierzasz odmówić tego starej kobiecie? Kłótnia szybko się zaostrzyła. Krzyczała, przeklinała, a nawet rzuciła wazonem, który rozbił się o ścianę. Potem rzuciła bombę, która zmroziła mi krew w żyłach. Jeśli nie pójdziesz w moje ślady, upewnię się, że mój syn cię zostawi. Mogę to zrobić, wiesz. Byłem oszołomiony.
Groźba wykorzystania emocjonalnej zależności Erika przeciwko mnie była ciosem poniżej pasa i pokazała, jak daleko była gotowa się posunąć. Spędziłam noc w chaosie, bojąc się każdego dzwonka telefonu, każdego pukania do drzwi. W następną sobotę, jak w zegarku, pojawiła się Linda i jej świta. Czułem się jak marionetka we własnym domu, służąc i uśmiechając się przez zaciśnięte zęby. Gdy wyszli, pozostawiając po sobie chaos, wiedziałem, że coś musi się zmienić. Znalazłam Erika w salonie, wyglądającego na tak samo pokonanego, jak ja się czułam. Erik, musimy porozmawiać. Tak dalej być nie może. Spojrzał w górę, zmęczony. Wiem, Anno, wiem. Ale co możemy zrobić? To moja mama. Twoja mama mnie szantażuje, grozi naszym małżeństwem, żeby dostać to, czego chce. Jak się tu dostaliśmy? Mój głos się załamał, ciężar ostatnich kilku tygodni spadł na mnie. Erik przeczesał dłońmi włosy, co było oznaką jego frustracji. Nie wiem, Anno. Nie wiem, co robić. Wtedy do mnie dotarło, że pomysł jest tak szalony, że może się udać. A gdybyśmy się rozwiedli? Erik wpatrywał się we mnie zszokowany. Rozwód. Anno, kocham cię, dlaczego miałbym to zrobić? Nie na poważnie. Pośpieszyłam z wyjaśnieniem. Fałszywy rozwód. Zostaniemy razem, potajemnie. Może jeśli pomyśli, że wygrała, wycofa się. To było ryzykowne, ale Erik się zgodził. Następnego dnia po cichu złożyliśmy pozew o rozwód. Podpisywanie tych dokumentów było surrealistyczne. Śmialiśmy się nawet z naszego niedowierzania przy kawie, szepcząc sobie nawzajem plany i obietnice. Sobota nadeszła z prędkością pociągu towarowego i wiedziałem, że Linda i jej parada przyjaciół wkrótce zapukają do moich drzwi, oczekując królewskiego traktowania. Tylko tym razem miałem inny plan. Papiery rozwodowe leżały schowane w szufladzie, a moje postanowienie było tak twarde, jak pukanie do drzwi tego ranka. Otworzyłem drzwi, stając mocno w progu. Dzień dobry, Lindą. W czym mogę dziś pomóc? Zaskoczenie na jej twarzy było niemal komiczne, gdy wpatrywała się we mnie, stojąc tam, najwyraźniej nie odsuwając się, by ich wpuścić. Jej przyjaciółki skupiły się za nią, zerkając przez ramię z zaciekawieniem i oczekiwaniem. Przyszliśmy na śniadanie, kochanie. Otwórz, wszyscy jesteśmy głodni. Linda oznajmiła, jakby to była najbardziej naturalna rzecz na świecie. Nie drgnęłam ani o centymetr. Właściwie tuż za rogiem jest urocza kawiarnia.
Jestem pewna, że z przyjemnością cię obsłużą. Twarz Lindy opadła, a potem wykrzywiła się w maskę gniewu. O czym ty mówisz, Anno? Twoim obowiązkiem, jako części tej rodziny, jest nas ugościć. Powinnaś sprawić, byśmy czuli się mile widziani i zaspokajać nasze potrzeby. Jej słowa były ostre, miały wbić się głęboko, ale wytrzymałam. Lindą, wszystko się zmieniło. Rozwiodłem się z twoim synem. Jesteście teraz dla mnie w zasadzie obcymi ludźmi. Westchnienie, które przeszło przez grupę, można było pomylić z wiatrem. Szmer zawirował, gdy oczy Lindy rozszerzyły się w szoku. A następnie zweziły w podejrzliwości. To nonsens, warknęła. Nie wierzę ci. Zadzwonię teraz do Erika. Sięgnęła po telefon, jej palce lekko drżały, gdy wybierała numer. Przez głośnik usłyszałam spokojny, ale stanowczy głos Erika. Mamo, Anna ma rację. Rozwiedliśmy się. Proszę, uszanuj jej przestrzeń. Telefon prawie wyślizgnął się jej z rąk, gdy przetwarzała jego słowa. Ale pomyślałam, jej głos ucichł, a w jej oczach pojawiła się mieszanka zmieszania i gniewu. Proponuję zjeść śniadanie w kawiarni. Naprawdę mają doskonałą kawę, powiedziałam ostatecznym tonem. Odwróciłam się i weszłam do domu, zamykając za sobą drzwi. Przez oszronioną szybę mogłem dostrzec zarysy Lindy i jej przyjaciół, zakorzenionych w miejscu i niedowierzających. Pozostali jeszcze przez chwilę, skupisko zdezorientowanych i oburzonych sylwetek, zanim powoli się rozeszli. Wewnątrz panowała ogłuszająca cisza. Oparłem się o drzwi, serce waliło mi w piersi. Udało mi się. Postawiłem się Lindzie w sposób, który nigdy nie wydawał mi się możliwy. Dom wydawał się teraz inny, jakby znów był naprawdę mój. Ściany były mocniejsze, powietrze świeższe. Erik i ja zaczęliśmy spotykać się w tajemnicy, jak dwoje nastolatków, którzy skradali się, próbując uniknąć surowych rodziców. Nasi przyjaciele znali zasady i bawili się razem, chroniąc nasz sekret przed czujnym okiem Lindy. Czuliśmy się, jakbyśmy byli głównymi bohaterami jakiegoś filmu szpiegowskiego, zawsze oglądając się przez ramię, szepcząc po kątach. Choć brzmi to śmiesznie, zbliżyło nas to do siebie, skleiło razem przez naszą małą konspirację. Pewnego chłodnego wieczoru, skuleni w tylnej budce naszej ulubionej knajpki na uboczu, Erik przesunął po stole serwetkę, na której coś nabazgrał. Rozwinąłem ją, a tam, jego niechlujnym pismem, była lista ofert nieruchomości. Pomyślałam, że może nadszedł czas na nowy początek, gdzieś w nowym miejscu, o którym mama nie wie. Spojrzałam w górę, zaskoczona, ale zaintrygowana. Masz na myśli nowy dom? Dla nas? Tak, gdzieś.
Gdzie naprawdę będziemy mogli nazywać się swoimi. Żadnych złych wspomnień, żadnych niespodziewanych wizyt. Moglibyśmy nawet poszukać czegoś z dodatkowymi pokojami, wiesz, na przyszłość. Powiedział, mrugając do mnie przez stół. Zaczęliśmy więc szukać domu, oczywiście w tajemnicy. Erik znalazł dla nas pośrednika, który był bardziej niż szczęśliwy, mogąc zachować nasz sekret, a nawet wydawał się cieszyć z bycia częścią naszej tajnej operacji. Po miesiącach poszukiwań znaleźliśmy idealny dom. Był schowany na obrzeżach miasta, otoczony drzewami i ogrodem, który tylko czekał, by wypełnić się śmiechem i zabawą. W dniu, w którym dostałem klucze, najpierw pojechałem sam, wchodząc do pustych pokoi, które odbijały się echem potencjału. Spacerując po ogrodzie, mogłam niemal go zobaczyć, przyszłość, o której marzyliśmy. Wysłałam Ericowi zdjęcie z prostą wiadomością, nasz nowy początek. Pojawił się kilka minut później, a jego twarz wykrzywił szeroki uśmiech, gdy przeszedł przez drzwi. To jest to, co? To jest nasz dom, powiedział. To jest to. I jest coś jeszcze, zaczęłam, biorąc jego dłonie w swoje. Chcę, żebyśmy znowu się pobrali. Tym razem naprawdę, bez tajemnic, bez planów. Tylko ty i ja. Jego oczy przeszukały moje, a potem przyciągnął mnie do siebie. Nic nie uczyniłoby mnie szczęśliwszym. Postanowiliśmy zrobić to po cichu. Było coś cudownie prostego w samym wejściu do biura burmistrza, tego samego miejsca, w którym złożyliśmy fałszywy pozew rozwodowy i ponownym zarejestrowaniu naszego małżeństwa. Bez świadków, bez zamieszania, tylko my dwoje, czyniąc nasze wzajemne zobowiązanie po raz kolejny oficjalnym. Urzędnik ponownie ogłosił nas mężem i żoną, a kiedy wyszliśmy, trzymając się za ręce, poczuliśmy się, jakby ciężar minionego roku spadł nam z ramion. Zaczynaliśmy od nowa, ale tym razem na własnych warunkach. W dniu, w którym wróciliśmy do naszego starego domu, by zabrać ostatnie rzeczy, w powietrzu unosiło się napięcie. Wiedziałem, że nie uda nam się wyjechać bez jakiejś konfrontacji. I jak na zawołanie, gdy tylko podjechaliśmy, Linda i Mark czekali na nas. Erik, Anna, o co chodzi? Wyprowadzacie się? Zapytała Linda. Tak, mamo, sprzedaliśmy dom. Jesteśmy tu tylko po to, by zabrać kilka ostatnich rzeczy, odpowiedział Erik, jego głos był spokojny, ale stanowczy. Z twarzy Lindy zniknął kolor. Sprzedany? Ale gdzie będziecie mieszkać? Kupiliśmy nowy dom, dodałem, starając się jak najbardziej skrócić tę interakcję. Jest znacznie większy, z pięknym ogrodem. Nowy początek dla nas. Jej nastrój zmienił się jak przełącznik i klasnęła w dłonie, a na jej twarzy pojawił się zbyt jasny uśmiech. Cudownie. W takim razie mogę zacząć planować, gdzie ugościć moich przyjaciół.
Miło będzie mieć więcej miejsca. Więc, gdzie jest ten twój nowy dom? Erik stanął między mną a swoją matką, wykonując ochronny gest, który wiele mówił. Nie podzielimy się adresem, mamo. Potrzebujemy trochę prywatności. Uśmiech Lindy osłabł, a jej oczy zweziły się. Nie dzielimy się. Co masz na myśli, Erik? Jestem twoją matką. Właśnie dlatego, mamo. Zbyt wiele razy przekraczałeś granice. Chodzi o ochronę naszego małżeństwa, coś, co powinnam była zrobić dawno temu. Głos Erika był stanowczy, przecinając wszelkie dalsze protesty Lindy. Nie mogę uwierzyć, że mi to robisz, po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem. Głos Lindy załamał się, a jej postawa w mgnieniu oka zmieniła się z wesołej w oburzoną. Kocham cię, mamo, ale Anna jest moją żoną. Ona jest najważniejsza. Powinienem był ją bardziej wspierać w przeszłości i przepraszam za to. Erik zwrócił się do mnie, jego oczy były przepraszające. Przepraszam, Anno, za te wszystkie razy, kiedy nie stanąłem w naszej obronie. Odwracając się z powrotem do matki, Erik wziął głęboki oddech. Uważamy, że najlepiej będzie, jeśli znów skupisz się na czerpaniu przyjemności z podróży, a nie wtrącaniu się w nasze życie. Linda wyglądała, jakby miała zaraz eksplodować, jej usta otwierały się i zamykały, szukając czegoś do powiedzenia. W końcu wykrztusiła. Będziesz tego żałować. Zobaczysz. Z tymi słowami ruszyła do samochodu, a Mark podążał za nią z bezradnym wyrazem twarzy. Szybko zebraliśmy pozostałe rzeczy i zapakowaliśmy się do samochodu. Gdy odjeżdżaliśmy, widziałem Lindę w lusterku wstecznym, stojącą na parkingu. Jej gniew był wyczuwalny nawet z daleka. Przez kilka następnych miesięcy Linda próbowała różnych taktyk, by zdobyć nasz nowy adres. Nieustannie dzwoniła, aż Erik i ja zdecydowaliśmy, że najlepszą odpowiedzią będzie brak odpowiedzi. Pojawiła się nawet w mojej klinice, wywołując scenę, która zakończyła się ostrzeżeniem, że następnym razem nie zawaham się wezwać policji. W końcu, po niekończącej się zabawie w kotka i myszkę, telefony ustały. Niezapowiedziane wizyty ustały. Wydawało się, że Linda zaakceptowała, choć niechętnie, że jej kontrola nad naszym życiem dobiegła końca. Siedząc w naszym nowym salonie, w ostatnim świetle dnia wpadającym przez okna, poczułem głęboki spokój. Myślisz, że naprawdę wycofała się na dobre? Zapytałam Erika, nie do końca mogąc uwierzyć, że cisza jest prawdziwa. Myślę, że tak, powiedział, obejmując mnie ramieniem. A nawet jeśli nie, to teraz wiemy, jak sobie z tym poradzić. Razem. Siedzieliśmy tak, a ciężar minionych miesięcy powoli znikał. Poczucie nowego początku przenikało pokój, wypełniając go nadzieją i obietnicą pokoju.